Top pięć błędów, które nie warto popełniać po treningu. Moi drodzy, zazwyczaj te błędy powtarza dużo wielu osób po treningu i nawet nie wie o tym. Właśnie w tym filmiku będziemy rozważać, jakie to są błędy. Błąd numer jeden to czuję się przemęczony i nie ma siły. Chodzi to mi o treningu, a szczególnie po treningu. Jeżeli czujecie się zmęczeni, było to za dużo, było za dużo treningu, było za dużo ćwiczeń i jesteście przemęczeni. Wasz C N S, czyli centralny system nerwowy, daje o sobie znać i mówi wam, że za dużo poćwiczyliście. Oczywiście, jeżeli zrobiliście to raz w miesiącu, to nic nie szkodzi, ale jeżeli robicie to cały czas, jesteście zmotywowani tacy, że trzeba tylko ćwiczyć, trzeba wszystko robić, ćwiczyć, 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 cały czas ćwiczyć, no to jest to nieprawidłowo. Ponieważ pierwsza zasada ćwiczeń, treningów to jest dostawać od tego frajdę, co robisz, a nie żeby ćwiczyć, ćwiczyć, żeby jak najszybciej ćwiczyć. Tak się nie da. Moi drodzy, od razu, jak zaczynamy ćwiczyć, to trzeba sobie myśleć, że trzy, pięć, dziesięć lat to zajdzie minimum. Po treningu musimy odczuwać frajdę, podwyższenie endorfinów, dopaminy, że był to super trening i że chcemy jeszcze coś dorobić, ale nie robimy tego. Kończymy trening i idziemy sobie do domu i czujemy się najlepiej. A jeżeli jesteśmy zmęczeni, to znaczy, że przetrenowaliśmy się i jest za dużo tego, więc należy rozpatrzyć swój plan, przepisać go i ćwiczyć mniej. Numer dwa, idziesz do sauny lub po ciepły prysznic. Oczywiście chciałoby się pójść do sauny, bo jest to zdrowe, super, wiem oczywiście, ale moi drodzy, nie chcę was straszyć, ale są badania i są przypadki, że ludzie po treningach, jeżeli szli do sauny, ludzie umierali i jest dużo tych przypadków i nie zalecam to każdemu robić, ponieważ podwyższa się nasze ciśnienie po treningu, nasze tętno i ono chce odpocząć, a nie iść do sauny i się parzyć. Oczywiście można pójść do sauny trzy cztery godziny po treningu, ale od razu nie. Lepszym rozwiązaniem będzie po treningu to pójść i sobie wziąć zimny prysznic. Około dwie minutki i będzie lepsza regeneracja w nocy. Więc zalecam bardziej to, a nie chodzenie do sauny, jacuzzi czy ciepły, gorący prysznic lub wanna. Numer trzy to jest błąd, ale powiedzmy nie do końca, zależy od typu człowieka. Błąd polega na tym, że nie jesz wystarczająco białka po treningu. Czy trzeba jeść białko po treningu, jeszcze siłowym? Oczywiście tak, żeby była lepsza regeneracja i żeby to było jakieś białko naturalne, zwierzęce, a nie roślinne, czyli na przykład jakiś twaróg, jakaś tłusta śmietana. Najlepiej, kiedy zjemy więcej białka i tłuszczu po treningu, aniż węglowodanów, bo oczywiście węglowodany też jest spoko, ale organizm bardziej potrzebuje białka i tłuszczu, ponieważ tam jest dużo witamin, a te witaminy niektóre i minerały, które organizm stracił, trzeba uzupełnić nasz glikogen i nasze wartości odżywcze. Czy trzeba jeść od razu białko po treningu? Oczywiście nie. Ja po sobie wiem, po swoim doświadczeniu, że białko, posiłek można jeść nawet po pięciu sześciu godzinach. Jeszcze jest tutaj jedna ważna rada, nie jedzcie posiłek od razu, od razu po treningu, czyli zrobiliście pompki, op, idziemy na kuchnię, jemy od razu. Nie, moi drodzy. Musimy chociaż z pół godzinki, z pół godzinki dwadzieścia pięć minut poczekać, ponieważ nasza krew jest skoncentrowana na naszych mięśniach teraz. Nasz mózg tak zrobi, żeby nasza krew przepływa do naszych mięśni. W naszych jelitach krwi prawie nie ma. Oczywiście jest tam krew, ale nie dużo. Jeżeli zrobiliśmy trening i poszliśmy od razu na kuchnię, to nasz mózg nie wie, co robić i musi dawać trochę krwi na mięśnie, trochę na nasze jelita, żeby trawić i żołądek. Więc żeby tego nie było, żeby nie było ciężkostrawności w żołądku, musimy poczekać tam z pół godziny i będzie dobre. Możecie sobie zrobić nawet eksperyment, zjeść od razu po treningu i tak po pół, po godzinie, jak, jaka jest różnica. Bo ja na przykład czuję wielką, ogromną różnicę. Numer cztery. Zaniedbujesz sen. Oczywiście, jeżeli mamy dobrą, super wspaniałą dietę, poćwiczyliśmy super wspaniale, bez żadnego błędu i wszystko jest dobrze, ale w nocy nie poszliśmy spać, pomyśleliśmy sobie, a pójdę na imprezę, pójdę oglądać TikToka. Jeżeli ty wyćwiczyłeś ten trening bardzo ciężko i później nie pójdziesz spać, to następny dzień oczywiście będziesz odczuwać jakiś ból. Będziesz odczuwać, czy cię barki bolą, zależy, co ćwiczyłeś, ale będzie cię boleć. Więc moi drodzy, nie warto zaniedbywać sen, siedem osiem godzin warto odespać i będziecie się czuć zarąbiście. Ciężko będzie zrobić na następny dzień kolejny trening, jeżeli nie wyspaliście się. Więc moi drodzy, sen bardzo jest ważny. I ostatni błąd, chodzi o rozciąganie. Rozciąganie, zaciąganie mięśni po treningu. Nie używam tego, może czasem jedna minuta, ale rzadko, ale oczywiście jest lepiej, jak się zaciągnie, rozciągnie po treningu, tak samo jak i przed treningiem. Przed treningiem się rozciągam cały czas, ale po treningu zapominam. Nie wiem dlaczego, ale mam takie przyzwyczajenie. Więc jeżeli wy tak samo robicie, to <laughs> jesteście ze mną i nie jest to jakiś błąd, ale można tutaj go przypisać. Ale zawsze lepiej, jak coś pomoże w twojej regeneracji. Moi drodzy, dzięki bardzo, że obejrzeliście ten filmik. Mam nadzieję, że wam się super spodobało, bo ja na przykład jestem na wielkiej energii, kiedy robiłem ten filmik. Jestem po prostu zadowolony. Jeżeli wiecie jakieś jeszcze błędy, albo macie jakieś pretensje do moich błędów, co powiedziałem nie tak, napiszcie w komentarzach, oczywiście przeczytam. Więc mam nadzieję, że wam się to spodobało. Czekam waszych komentarzy i zobaczymy się wkrótce.